Dzień dobry, dzień dobry. Spróbujmy zastanowić się, czym na gruncie matematyki jest pojęcie funkcji. Chodząc do szkoły, bardzo często spotykamy się tam z taką definicją, że funkcja jest to odwzorowanie, które każdemu elementowi z dziedziny, z pewnego zbioru, który nazywamy dziedziną, przyporządkowuje dokładnie jeden element ze zbioru wartości, czyli funkcja przyporządkowanie, które każdemu elementowi z jednego zbioru, czyli mamy tutaj jakiś zbiór x, prawda? Każdemu elementowi z tego zbioru przyporządkowywuje jakiś dokładnie jeden element z drugiego zbioru. Bardzo często spotykamy się tam z takiego typu rysunkami, prawda, że każdy element ta funkcja może jakoś tak przyporządkowywać. Aczkolwiek funkcja to odwzorowanie, to można zadać sobie pytanie tak naprawdę, czy to, czym się różni funkcja od odwzorowania tak naprawdę, bo być może odwzorowanie zdefiniowalibyśmy jako funkcję. Czym na gruncie teorii mnogości, matematyki na gruncie teorii mnogości, czyli wstępu do matematyki tak naprawdę, będzie funkcja? Funkcja tak naprawdę będzie pewną, pewnego rodzaju relacją. Przypomnijmy sobie na początek, czym w ogóle jest relacja, czyli relacja to będzie, zobaczcie, relacją nazywamy dowolny podzbiór, ta relacja niech będzie się nazywała R, który będzie dowolnym podzbiorem pewnego iloczynu kartezjańskiego dwóch zbiorów, prawda? Czyli mamy dwa zbiory, mamy zbiór X i mamy zbiór Y, bierzemy ich iloczyn kartezjański i relacja to jest dowolny podzbiór tego, prawda? Czyli co jest ważne? Elementami relacji będą pary, prawda? Czyli będziemy mieli jakąś parę x y, ona będzie należała do naszej relacji, prawda? No oczywiście wtedy x, ten pierwszy element mały x będzie należał do zbioru x, element duże y będzie należał do zbioru y, prawda? I to oznacza, że to, to musi być jakiś, jakiś element. No i teraz zobaczcie, funkcja będzie tak naprawdę pewnego rodzaju relacją, prawda? Czyli funkcji tak naprawdę będziemy mieli mniej, czyli każda funkcja będzie tak naprawdę pewnego rodzaju relacją. I teraz zobaczcie, chcemy napisać jakiś warunek, który odzwierciedli tak naprawdę tą definicję taką potoczną. I czym tak naprawdę ta funkcja będzie? Zobaczcie, ona ma działać w taki sposób, że ma spełniać ten warunek, że dokładnie każdemu, czy każdemu elementowi z dziedziny, z pewnego zbioru, przyporządkowany jest dokładnie jeden element z, z drugiego zbioru, z tego zbioru Y z, z przeciwdziedziny. Czyli zobaczcie, gdybyśmy mieli dwie pary, powiedzmy parę x, y albo y jeden, prawda, która będzie należała do naszej, no tak naprawdę funkcji, więc użyjmy tu już literki f, i drugą parę x, y dwa, prawda, która należy do naszej funkcji. Czyli zobaczcie, tak naprawdę z elementem x w relacji jest zarówno element y jeden, jak i element y dwa, prawda? Oba są jakby z sobą w relacji, to, to znaczy, że tak naprawdę, zobaczcie, jakby wartość tej funkcji f na elemencie x to może być zarówno y jeden, jak i y dwa. Czyli zobaczcie, jeżeli zajdą oba te warunki, to tak naprawdę, no zobaczcie, każdemu elementowi z dziedziny ma być przyporządkowany dokładnie jeden element zbioru wartości. Dokładnie jeden, a nie mogą być dwa. To znaczy, że te dwa muszą być sobie równe. I zobaczcie, tu jeszcze przydałoby się dopisać jakieś kwantyfikatory, czyli dla każdego x ze zbioru x, prawda, i dla każdych y jeden i y dwa należących do y, prawda, musi zachodzić taki warunek. Czyli taką, zobaczcie, jednoznaczność, jeżeli chodzi o, o, o drugi element, prawda, o drugi element tej pary. My oczywiście e, będziemy pisali to inaczej. Funkcję jesteśmy przyzwyczajeni nie pisać jako takie pary. My ten warunek tak naprawdę, zobaczcie, napiszemy bardziej w taki sposób, że jeżeli f od x musi być, mógłby być równy y jeden i f od x będzie równy y dwa, no to z tego będzie wynikało, że y jeden musi być równe y dwa, prawda? Czyli tak naprawdę funkcja na argumencie x może tak naprawdę dać tylko jedną wartość, wartość y, prawda? Jakieś y jeden, y dwa, one muszą być takie same. Zobaczcie, to jedną rzecz pokazujemy. Oczywiście funkcję będziemy oznaczali najczęściej literkami F, G i tak dalej, raczej nie R, aczkolwiek nie ma to kompletnie znaczenia, ale zobaczcie, zamiast pisać tak naprawdę, że para x y należy do jakiejś funkcji czy relacji, raczej będziemy pisali, że f od x równa się y, prawda? No jest to troszeczkę wygodniejszy zapis, tak naprawdę zwykle do niego też jesteśmy, jesteśmy przyzwyczajeni. Ten, ten zapis relacyjny oczywiście jest jak najbardziej dopuszczalny, ale my raczej będziemy woleli ten, jest po prostu chyba troszeczkę bardziej intuicyjny, intuicyjny i prostszy. Oczywiście zarówno zbiór x, jak i zbiór y, to one mogą być elementami, zbiorami zarówno liczbowymi, mogą być elementami par, e, trójek, mogą być także zbiorami składającymi się z drzew, z ludzi, z włosów, z komputerów, z czegokolwiek, ze stolików. To nie ma tak naprawdę znaczenia, to mają być dowolne dwa zbiory. Co więcej, x, y to nie muszą być te same zbiory, one mogą być różne, prawda? Może mieć funkcję, która każdemu człowiekowi przyporządkuje na przykład jego numer PESEL, prawda? Gdzie dziedziną, czyli tym pierwszym zbiorem będzie zbiór ludzi, jakaś tam grupa ludzi, no a wartości to numery PESEL, czyli jak najbardziej liczby. To jest funkcja, czyli pamiętamy, funkcja jest to pewna relacja, która spełnia pewien warunek jednoznaczności ze względu na drugi element, czyli ten warunek, który tutaj mamy na środku i to jest tak naprawdę najważniejsza rzecz, którą będziemy chcieli tutaj zapamiętać. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!